W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń, Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Krótkofalówki. Pewnego dnia mamusia i tatuś dali kotkom nietypowy prezent.
Drogie kotki, ten wspaniały przedmiot to krótkofalówka. Odbiór!
Słyszycie dobrze? Dzięki niej będziecie mogli rozmawiać na odległość.
Ale super! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Uwaga, mówi Pianka. Leży w łóżeczku. Odbiór!
Uwaga, mówi Budyń. Jestem w kuchni i jem jabłko. Odbiór!
Mówi Krakers! I wyglądam przez okno. Pobawmy się w ogródku. Odbiór!
Idę!
Ja też!
Mówi Krakers, jestem na dworze. Odbiór!
Przecież cię widzimy.
A także słyszymy.
Krótkofalówki przydają się tylko wtedy, gdy jesteśmy oddaleni od siebie.
Mówi Pianka, jestem w Afryce. Odbiór!
Mówi Budyń, jestem za kołem podbiegunowym. Odbiór. Osio!
Hej, czy ktoś na ziemi mnie słyszy? Odbiór! Krótkofalówki nie działają na orbicie.
Hmm? Czy właśnie minęła nas kosiarka?
Nieważne. Pomyślmy, co jeszcze można robić z krótkofalówkami.
Możemy jedną dać mamie, wtedy zawsze będzie z nami w kontakcie.
Ale po to mamy telefon.
Poza tym wszyscy wokół by słyszeli, co mówi mama. A?
Uważaj na ślizgawce, żebyś nie podarł gatek jak ostatnim razem.
O, ciszej, mamo!
Rozdarłeś gadki?
Hmm?
E, dlaczego ta kosiarka jeździ wokół zupełnie sama?
Nie wiem. Nie wiem też, do czego jeszcze można użyć krótkofalówki. Okazuje się, że nie jest za bardzo przydatna.
Uwaga! Mówi inspektor policji. Zaginęła miejska kosiarka do trawy. Proszę zgłosić, jeśli ktoś ją widział. Odbiór.
Miau, wow.
O.
Krakers chyba znalazł jakiś zaszyfrowany policyjny kanał.
To mi podsunęło pewien pomysł. Drużyna Kot-O-Ciaków zgłasza przełom w sprawie. Widzieliśmy kosiarkę, jeździ sama. Odbiór!
Krakers? Pianka? Budyń?
Tak, to my!
Tak, to my!
Zatem kontynuujcie poszukiwania. Informujcie mnie na bieżąco. Odbiór.
Jasne, przyjąłem!
Jasne, przyjąłem.
Przyjęłam.
O, rety, słuchajcie, będziemy szukać kosiarki jak prawdziwi policjanci.
Znalazłem ślady kosiarki, prowadzą prosto w krzaki. Odbiór. O! <laughs>
Znalazłam ślady kosiarki przy wielkim dębie. Odbiór!
A ja widzę ślady kosiarki dosłownie wszędzie.
Jestem prawie pewna, że ją słyszę gdzieś niedaleko.
Tak, widzę ją. Jedzie w kierunku naszego domu.
Policja, odbiór! Kot-O-Ciaki meldują, że kosiarka jest w naszym ogródku!
Przyjąłem, już jadę.
O! O!
Haha, jest! Moja piękna kosiarka! <laughs> Ale za tobą tęskniłem! No już, stój!
Hmm. Ha!
Proszę, zatrzymaj się!
O. Ha! Um. A!
O, o. Uh, haha, jestem taki wdzięczny za znalezienie jej.
O! Hmm.
Nie wiem, co bym bez niej zrobił.
Powinien pan podziękować drużynie Kotociaków.
O, krakersie, Pianko, Budyniu, dziękuję wam!
Nie ma sprawy! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
O, dziękuję wam bardzo za przycięcie naszego trawnika. <laughs> Zapraszam do środka na świeżo pieczone babeczki.
Mówi mama, herbatka i babeczki gotowe, słyszycie? Odbiór.
Tak, głośno i wyraźnie.
Jeśli potrzebujecie coś znaleźć, drużyna Kotociaków zawsze chętnie wam pomoże. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Karolina Sowińska. Dźwięki montaż Paweł Siwiec. Zgranie Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Artur Pontek, Adam Pluciński, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Aleksander Mikołajczak i inni.